Himalaje. Obóz w południowej ścianie Lhotse z 23 na 24 października 1989 roku. Noc. To nie moja wina, a jednak myślę wciąż o nich i czasem zastanawiam się, co by było, gdybym to ja. Od śmierci w dolinach wybaw nas, Panie. Modlimy się często my, którzy się wspinamy. Ale czy to szczera modlitwa? Celinko, wiem, że gdyby mnie zabrakło, byłoby ci ciężko i tobie, i chłopakom. Oni potrzebują ojca. Ty, pomimo udzielonego mi wsparcia, oczekujesz mojej pomocy w domu, gdy jesteśmy razem. Tym bardziej jestem ci wdzięczny za cierpliwość i zgodę na to wszystko, co robię. Czy mam do tego prawo? Nie wiem. Wtedy po K2 nie myślałem o tym. Messnerowi brakowało 2 szczytów do korony, nie 3. Musiałem je zdobyć. Manaslu. Himalaje, Manaslu, 8156 metrów nad poziomem morza, jesień 1986 roku. Postanowiłem zorganizować wyprawę sam. Uznałem, że mam już na tyle doświadczenia, żeby wziąć na siebie kierowanie takim przedsięwzięciem. Udało mi się zdobyć pozwolenia na 2 ośmiotysięczniki: Annapurnę i Manaslu. Ten drugi uważałem za łatwiejszy do wejścia, chciałem więc od niego zacząć. Do wspinaczki zaprosiłem Artura Hajzera, młodego, zdolnego i pełnego zapału alpinistę. Zgodził się chętnie. Mało tego, przyłączył się do nas Wojtek Kurtyka. Cieszyłem się, że znowu będziemy wspinać się razem po dłuższej przerwie. Manaslu to góra wyjątkowa, również ze względu na nazwę, która pochodzi z języka sanskryckiego i oznacza górę ducha. Tubylcy wciąż wierzą, że na Manaslu mieszkają bogowie, dlatego władze Nepalu przez wiele lat nie udzielały pozwolenia na atakowanie szczytu. Pierwsi Himalaiści pojawili się pod Manaslu dopiero w 1952 roku. Byli to Japończycy. Teraz w Katmandu pojawiliśmy się my. Po raz pierwszy ze sprzętem wysokiej klasy i kamerą chcieliśmy nakręcić film. Wiele razy podczas trekkingu do bazy pod szczytem cieszyłam się z tej kamery. Widoki były naprawdę niesamowite. Droga prowadziła wzdłuż rzeki Buri Gandaki. Przyroda zmieniała się dosłownie każdego dnia. W dolinie roślinność była bujna i kolorowa. Jeśli dodamy do tego malownicze wodospady, cudowne ukształtowane ściany i ośnieżone szczyty, wyjdzie nam naprawdę filmowy widok. <clears throat> Nie przeszkadzał nam nawet deszcz i pijawki, które musieliśmy ściągać z siebie każdego dnia.
Okolice Manaslu to jeszcze zupełnie dziki, nieskażoną cywilizacją rejon Nepalu. Wioski, które mijaliśmy po drodze, sprawiały wrażenie, jakby upływ czasu ich nie dotyczył. Nie było żadnych hoteli, schronisk, tłumów turystów jak pod Everestem. Cisza, spokój, kontemplacja. Wojtek był zachwycony, ja kręciłam film. Wkrótce się okazało, że kamera była dobra, nie tylko dla celów reportażowych. Nagrania stanowiły też dowód. Nasi tragarze byli zszokowani, kiedy zobaczyli, że nie mogą nas oszukiwać, mówiąc, że nie wypłaciliśmy im pieniędzy, bo każda transakcja została utrwalona na taśmie. Dotarliśmy do bazy na wysokości 4400 metrów. Założyliśmy obóz i rozpoczęliśmy rekonesans okolicy połączonych z aklimatyzacją. Naszym celem jest wschodnia grań. Pokazałem punkt na mapie. Nikt do tej pory nie postawił na niej stopy. A więc do dzieła, zatarł ręce Artur. To będzie ciekawa wyprawa, dodał Wojtek. Po kilku tygodniach udało się nam założyć dwa obozy i rozpoznać teren do wysokości 6800 metrów. Im wyżej, tym więcej śniegu. Musieliśmy się przekopywać. Chcieliśmy założyć kolejny obóz, ale śnieg sypał tak, że musieliśmy czekać 3 tygodnie. Czas w obozie, kiedy nie można się wspinać, mija wolno. Spanie i jedzenie, rozmowy, czytanie, myślenie, słuchanie radia. No właśnie, któregoś dnia, kiedy jedliśmy śniadanie, Artur podkręcił radio. Wybitny alpinista Reinhold Messner wczoraj zdobył swój ostatni ośmiotysięcznik z 14 szczytów należących do korony Himalajów. Rozległo się z odbiornika. Tym samym jest pierwszym człowiekiem na świecie. Artur wyłączył radio i nastąpiła krępująca cisza. Wyścig zakończony? Powiedział cicho Wojtek. Nie musimy się przynajmniej tak śpieszyć. Artur próbował mnie chyba pocieszyć. Może wyścig skończony, ale bieg nieukończony. Trzeba zrobić do końca to, co się zaczęło. Powiedziałem i poszedłem przed siebie. Potrzebowałem być chwilę sam. Następnego dnia wyszliśmy znowu w górę. Przedzieraliśmy się przez śnieg, który sięgał nam czasem do pach, a czasem i do szyi. Niestety nie udało się nam założyć wyższych obozów i musieliśmy znowu wrócić. Tymczasem nasze namioty zasypane były śniegiem, aż po czubki. To nie ma sensu. Wracam, stwierdził Wojtek. Poczekaj jeszcze, prosiłam. Moim zdaniem to wariactwo. Takie ilości śniegu są niebezpieczne. W każdej chwili grozi nam gigantyczna lawina. O tym, że to niebezpieczne, wiedzieliśmy od początku. Powiedziałam, chcę próbować dalej. Ja też, pokiwał głową Artur. Jesteście szaleńcami, powiedział tylko Wojtek i wrócił do Katmandu. Kolejne dni i noce były jedną wielką walką ze śniegiem. Przegrywaliśmy cały czas, ale wreszcie udało się nam założyć trzeci obóz na wysokości 7300 metrów.
To był ogromny sukces. Niestety, mimo wielu prób pójścia wyżej, wciąż musieliśmy się wycofywać. Od nowa odkopywać namioty i znowu próbować. To była prawdziwie syzyfowa praca. Koniec, powiedział któregoś dnia Artur. Porażka, przegraliśmy ze śniegiem. Jeszcze nie, mój drogi, uśmiechnąłem się, próbując dodać mu nadziei i otuchy. Jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa. Ja chyba powiedziałam, wyczerpaliśmy już wszystkie możliwości. O nie, pokręciłem gwałtownie głową. Możliwości człowieka są niewyczerpane. Jutro ruszamy jeszcze raz. Ruszyliśmy i kiedy po 62 dniach uporczywej walki z pozornie niewinnym białym puchem stanęliśmy wreszcie na szczycie, pomyślałem, że góra duch jednak wcale nie jest łatwa. Jak to nie można sądzić po pozorach. Himalaje, obóz w południowej ścianie Lhotse. Z 23 na 24 października 1989 roku, noc. Messner wygrał. Wszedł na wszystkie szczyty klasycznymi drogami, nie szukał nowych sposobów i wyjątkowo trudnych miejsc. Wszedł, zaliczył i był pierwszy. Czułem żal, ale też i ulgę. Przecież ja mam własny cel. Kto mi przeszkodzi w jego realizacji? Katowice, 1986 rok. Zostały mi 2 stopnie do korony. Annapurna i Shisha Pangma. To była kwestia czasu. Miałem już pozwolenie na wejście na Annapurnę, więc najpierw postanowiłem zorganizować wyjazd na ten właśnie szczyt. Niestety, zawsze największym problemem organizatora wyprawy są pieniądze. Potrzeba ich sporo na taką eskapadę. Bilety na samolot, sprzęt, jedzenie, opłacenie tragarzy. Wszystko to niemało kosztuje. Skąd ja wezmę tyle kasy? Drapałem się po brodzie i głowie, ale żaden pomysł sam nie chciał do mnie przyjść. Tymczasem kompletowałem zespół. Już wiedziałem, że pojedzie ze mną Artur Hajzer, który po Manaslu zapalił się do kolejnych ośmiotysięczników. Krzysiek Wielicki, Rysiek Warecki i lekarz Michał Tokarzewski. Zgodziła się też Wanda Rutkiewicz. Chłopaki nie chcieli, żeby z nami jechała, ale ja uznałem, że to dobry pomysł. Ona dostała zlecenie na kręcenie filmu z wyprawy dla telewizji austriackiej, tłumaczyłem. Ma na ten wyjazd pieniądze, które nam wszystkim są bardzo potrzebne. No cóż, chłopaki do końca byli pełni wątpliwości. Chcesz wziąć tę babę? To ją będziesz miał. Spokojnie, damy radę, powiedziałam, ale już z mniejszym przekonaniem. Pewnego dnia zadzwonił mój domowy telefon. Kukuczka? Słucham. Podniosłem słuchawkę. Łączę rozmowę z Włochami, powiedziała telefonistka. Usłyszałam jakieś dudnienie i trzaski, jak to zwykle przy połączeniach międzynarodowych. I nagle odezwał się ktoś po polsku. Moje nazwisko Jacek Pałkiewicz.
Dzień dobry. Chciałbym z panem przeprowadzić wywiad dla jednej z włoskich gazet. Wyraża pan na to zgodę? A co by pan chciał wiedzieć? Zapytałem niezbyt zachęcająco, bo ciągle ktoś chciał przeprowadzać ze mną jakiś wywiad, a ja miałem inne sprawy na głowie. Zostały panu już tylko dwa szczyty do osiągnięcia. Korona Himalajów, mówił tymczasem niezrażony Pałkiewicz. Pojedzie pan najpierw na Annapurnę czy na Shishapangmę? Zacząłem się śmiać. Przecież właśnie ta kwestia nie dawała mi spokoju ostatnimi czasy. Przepraszam, że tak zareagowałem, powiedziałem po chwili. Zadał mi pan to pytanie w momencie, kiedy waży się być albo nie być wyprawy na Annapurnę. Brakuje nam sporej sumy pieniędzy. Od co? Ile? Zapytał krótko mój rozmówca. $3600, odpowiedziałam równie krótko. A gdybym zapłacił panu $4000, to włączyłby pan mnie do ekipy na pełnych prawach wspinacza? Zatkało mnie. Czy wspinał się pan kiedykolwiek i gdziekolwiek wcześniej? Zapytałem po dłuższej chwili milczenia. Nie, gór nie znam, właściwie wcale, odpowiedział pan Pałkiewicz z rozbrajającą szczerością. Ale nie obce mi trudy i znoje, mrozy i upały znoszę z łatwością. Potrafię przeżyć w naprawdę trudnych warunkach. Przeszedłem pieszo Borneo, przepłynąłem Atlantyk żaglówką. Zajmuję się zawodowo survivalem. Ja wszystko rozumiem, ale wspinaczka wymaga konkretnych, technicznych umiejętności. Próbowałem tłumaczyć. Na takiej wyprawie nie chodzi tylko o przetrwanie. Poradzę sobie, uciął pan Pałkiewicz. Szybko się uczę. W takim razie proszę zadzwonić za kilka dni, powiedziałem, trochę zaciekawiony, a trochę rozbawiony tą rozmową. Muszę omówić sprawę z resztą ekipy. Wszyscy muszą się jakoś ustosunkować do pana propozycji. Dobrze, rozumiem. Do usłyszenia zatem, powiedział Pałkiewicz i rozłączył się. Wstałem i zacząłem chodzić po pokoju. Nie wiem, nie wiem, mruczałem sam do siebie. Czy to nie obniży poziomu naszej wyprawy? Chłopie, przecież to dorosły facet, stwierdził Artur Hajzer, kiedy opowiedziałem mu o Pałkiewiczu i moich wątpliwościach co do jego udziału w wyprawie. Wie, co robi. Jeśli chce jechać, proszę bardzo, nam brakuje pieniędzy, a jemu przygody i adrenaliny. Całkiem dobry układ, powiedział Krzysiek Wielicki. Ludzie, ale ja się jeszcze nigdy nie wspinałem z człowiekiem z ulicy, wykrzyknąłem. Pieniądze pieniędzmi, ale jakiś poziom trzeba trzymać. To wcale nie jest człowiek z ulicy, nieoczekiwanie włączyła się Wanda. Facet ma spory dorobek w sporcie i technikach przetrwania. Ja jestem za. Skoro tak, powiedziałam i w duchu pomyślałam, że ten cały Pałkiewicz spadł nam prosto z nieba. Tymczasem, zanim zdążyłem powiedzieć zainteresowanemu o naszej decyzji, zadzwoniła do mnie najpierw jego żona, a potem dorosła córka. Obie panie błagały mnie, żebym nie zgadzał się na wyjazd z nim.
To niebezpieczne, to przecież ogromne ryzyko. Biedak, pomyślałem, patrząc na moją dzielną Celinę. Jeśli takie ma życie na co dzień, to tym bardziej musi z nami jechać. Himalaje, Annapurna, 8091 metrów nad poziomem morza, zima 1986-87 roku. I pojechaliśmy. My wyjechaliśmy z Polski w Sylwestra i spotkaliśmy się wszyscy w Katmandu już w nowym roku. Zaczęliśmy podejście do bazy. Było bardzo ciężko. Z 60 tragarzy, którzy rozpoczęli z nami wędrówkę, do celu doszło tylko 19. Jacek Pałkiewicz trzymał się świetnie, chociaż nie czuł się najlepiej. Miał kłopoty z nerkami i aklimatyzacją. Kiedy doszliśmy wreszcie do bazy, zorganizowaliśmy obóz. Nagle ziemia zaczęła się poruszać i trzaskać, a z gór schodziły lawiny śniegu, pyłu, lodu i seraków. Widok był przerażający i chociaż nikomu nic się nie stało, wszyscy byliśmy pod strasznym wrażeniem tego zjawiska. Jeśli chodzi o mnie, wszystko, co chciałem wiedzieć o wyprawach himalajskich, już wiem. Przeżyłem też to, co chciałem przeżyć, powiedział Jacek. Wracam do domu. Nieoczekiwanie było nam żal się z nimi żegnać, bo okazał się świetnym człowiekiem i wspaniałym kompanem. Zobaczymy się jeszcze? Uścisnął mi rękę, ale na dole roześmiał się. Zostaliśmy tak naprawdę we czterech. Krzysiek postanowił się wspinać z Arturem, a mnie zostawili babę, czyli Wandę. Chciałeś wziąć babę, to się nią teraz zajmij, powiedzieli i poszli. W tej wyprawie najbardziej nam dokuczał mróz. Lód był tak twardy, że trudno było w niego wbić czekan, a nawet raki. Posuwaliśmy się bardzo powoli. Noclegi też nie należały do najprzyjemniejszych. Właściwie każdej nocy spadały na nas z gór ostre drobiny lodu. Któregoś dnia stwierdziliśmy, że nasze namioty są podziurawione jak sitka. Postanowiliśmy spać razem w jednym namiocie. Spać to właściwie za dużo powiedziane. Leżeliśmy pokotem z nożami w dłoniach, gotowi w każdej chwili na rozcięcie namiotu, gdyby zeszła lawina. O! Kolejnego dnia ja i Artur postanowiliśmy spróbować wejść na szczyt, a Krzysiek i Wanda, która źle się czuła, chcieli zejść i zrobić atak szczytowy trochę później. Szliśmy w tumanie zwiewającego wciąż śniegu. Szczyt majaczył nam w oddali, słabo widoczny w śnieżnej mgle. Już! Powiedziałem, kiedy stanęliśmy na samej górze. Zdobyliśmy go. Czujesz coś szczególnego? Koszmarne zmęczenie. Artur ledwo mówił. Schodzimy! Kiedy połączyliśmy się z bazą, co nie było łatwe, Bo radiotelefon zamarzł, dowiedzieliśmy się, że Wanda czuje się kiepsko. Ma zapalenie płuc. Zostanę z nią, zaofiarował się Krzysiek Wielicki. Nie może sama schodzić do Katmandu. W porządku, powiedziałam, ale zrobiło mi się głupio, że Krzyśka ominie wejście na szczyt. Nie martw się. Wielicki jakby odgadł moje myśli. Nie zawsze trzeba stanąć na samym szczycie. Niby tak, pomyślałam, ale po to przecież tu jedziemy. Wieczorem położyłem się do namiotu i z poczuciem wielkiej satysfakcji. Annapurna, buddyjska bogini żywicielka, uległa zimą tylko dwóm osobom na świecie. Arturowi i mnie. Wymruczałem do siebie przed snem. Została mi już tylko Shishapangma. Himalaje, obóz w południowej ścianie Lhotse. Z 23 na 24 października 1989 roku, noc. Shisha Pangma to według tubylców najświętsze miejsce, jak jej nazwę tłumaczy się jako grań nad trawiastą równiną. To nie jest szczególnie trudna góra. Jest najniższym ośmiotysięcznikiem, ale wiele już razy przekonałem się, że najniższy to nie to samo co najłatwiejszy, a najłatwiejsze nie oznacza nic.